Dobra, to yy, w dzisiejszym odcinku przechodzimy sobie, robimy totalne oro, idziemy do sawki, zmieniamy skin. O, nie zdążyłem zmienić skina. Yy, to ja się teraz was zapytam, jak tam wasze pierwsze wrażenia w tym sezonie? Moje? Jest okej ten sezon. Grinduję se karnet. Najbardziej z karnetu mnie teraz interesuje Darth Vader i po prostu, żeby sobie mieć style do Eevee i ten, to jesteśmy se w busie, jak zwykle. Teraz tylko pytanie, gdzie lecimy? Może lecimy na Tilted Towers. Zobaczmy sobie w sumie, jakie są dzisiaj challenge. I ten. No i jakieś tam są. Nie no. Pewnie nie zrobimy, ale dzi dzisiaj próbuję zrobić setny level. Ma, o dobra, mamy pompę moją ulubioną. Udowodnię wam, że jestem pro. To dzisiaj miałem taką, no, przykrą sytuację, bo gadałem się z moim kolegą i ko ten, do, doszłem na serwer spocone Floydy i miałem rekrutację do teamu i mnie nie przyjęli. Po trzech rundach mieli, miał być dziesięć, miał być normalny jeden v jeden, by, były boksy, miał być jeden na jeden, było jeden na dwa. Zabiłem jednego raz, to yy, ten, to po pierwsze były te rundy, po drugie w dwóch to, po, to nawet yy, nie dali mi zacząć grać, już mnie zabili od razu no i, po, i mnie wy, wyrzucili, dali mi jeszcze timeouta, jak zacząłem ten, yy, coś z tym robić, więc no, na byłem na serwerze spocony Floydy, nie wchodźcie tam, tam są tylko debile jakieś i tyle. Nie opłaca się denerwować. W tym czasie ja, ja se tutaj shiftuję, bot idzie nas zabić. Ale damy mu headę, heada. I ten. No i właśnie, nie mówiłem nic o lajku. Like, sub, wszystko muszę mieć. No, bo za, tak jakoś tam gierka, mamy dopiero tylko jednego killa. Ale już to naprawiamy. Ten, ten co sobie siedzi w tym autach, już są dwa, dwa nowe kille na konto będzie, oczywiście. Ciekawe jak zedniemy. No, typowy strat. Dobra, boom, heada i już. No i tak po prostu. Nie wiem, gdzie jest tamten drugi gość, ale ja mu robię hasta la vista przed potista.
Ten. Ucieknę jak mój stary z mlekiem dziesięć lat temu. W sumie to jedenaście lat temu. Jestem boomerem starym, wiem. Tak napiszcie w komentarzu, czy mam robić kolejny update Sawki. W tym czasie się zapytam, jak piję tą potkę. W sumie ją wypiłem. Ale to, ale to nieważne. Laserujemy se tu. No, nie wiem, czemu wymieniłem tego kałaka na szarego, ale jest to właśnie zrobiłem, wymieniłem znowu na niebieskiego. Nie, laserujemy se. Ten to nas pił, jakiś bambik. Nie wiem jak, no jakiś bambik. Ja bambikiem nie jestem. Wygrałem raz. Nie, turnieju nie wygrałem nigdy. Ale po, dobrze mi, grałem dwa turnieje o punkty. Jeden solo, jeden duo. Obydwoje mi dobrze, dobrze poszły.
O, nie, o, nie, tylko nie on. To Huggy Wuggy jest, jest. To on, uciekam stąd, tylko on, niestety, jo, to Huggy Wuggy jest. Ej, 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 ej. To on, uciekam stąd.
Dobra. Je, jesteśmy se, mamy siedem kili. O nie, osiem, osiem. Nie zauważyłem. Ten. Pewnie w montażu tam wkleję tam osiem. Albo nie, w sumie. Wygramy. Robimy tyle zadanie, zadania przy okazji. Zadanie, lasagne. I ten. No zabijamy, robimy tutaj oro totalne. Ja go z-, ja zrobię update Sawki, tylko może za jeden sezon, jak będę mieć w-, jak najwięcej stylów do klika, stylów do ogólnie i tak dalej. No i jakoś tam te, teraz tylko pytanie, czy no wygramy tą gierkę. Kurde, zostajemy z sto H P, damage. A tak samo miałem mówić U W na odcinku, ale tego oczywiście, no ale eee, tego to się nie stało, nie wiem ile na tam lajków, ale w tym odcinku jak będzie pięć lajków, wtedy powiem U W. I kampimy na kogoś, nie wiem co nawet, na kogo. Zbugowało się auto snapem u mnie. I ten. Eee, no, to jest te, eee, nie wiem co, co gadać, trochę tak jak, jak gadam z kimkolwiek. Nie mam o czym gadać już, ale to w takim razie może pogadajmy sobie temat yy, tego. Mm, No, my sobie tutaj mamy high ground. Nie wiem, czemu nie wziąłem żadnej dystansowej broni, ale mamy przynajmniej młota, więc dystans. No i oczywiście zmaksowaliśmy, bo jesteśmy, bo jesteśmy trochę od kółka. Ale to niedaleko. Ej, muszę chyba zrobić filmik z jak grają typ yy, gracza ma Max. Po pierwsze, zawsze dużo razy yy, bierze spiderki. Po drugie, rajduje się, jak mu się jego sadzonkę niszczy. Po trzecie, yy, zawsze ten. Yy, dużo razy nie, yy, musi uciekać ze strefy. Tak było wcześniej. To jest yy, ma gracz typu Max i zazwyczaj grindują level. I też yy, na przykład nie widzą, jak idą po, koło całego składu, całego trio. <laughs> Kiedyś wam tego klipa pokażę, kiedyś pokażę go. Właśnie, może funny moment zro zrobię. Funny moment z, Ma z, z Maxem, bo jak, bo pokazałbym wam takie klipy, że jakbyście nie, jakby by nie było ani żadnego klipa, na którym się nie, to jak byłby klip, jak byłyby, jakby wszystkie klipy byłyby nieśmieszne, to byłoby to dziwne. To jest, to jest, to jest jestem takim nubkiem w Fortnite'a czasami, ale jestem prosem oczywiście. Mam dwanaście killi i to jakiś omega nas bije. Pot, pot się zlewa z nas. No i winek, let's go! Let's go! Let's go! Let's go! No i mykamy się do lobby. No i to tylko zerkniemy szybko na sklep. No i to koniec tego odcinka, co nie? Oczywiście, że koniec. Bo mamy dwanaście gwiazdek bojowych. To, to wałki sobie odbierzemy. I kurde, kurde, tylko jeden level i będę mieć Dartha Vadera. Będzie flexowanie się. No i, po, no i taki sklep, sklepik taki jest. Tylko tak zerkniemy właśnie. No to tyle, no to like, subik, no i naura.